trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Ronald O'Bryan, trzydziestoletni technik optyczny, zabrał swojego syna Timothy'ego i córkę Elizabeth na zbieranie słodyczy. Wraz z nimi poszedł ich sąsiad Jim Bates z dwójką swoich dzieci. Około godziny dwudziestej trzydzieści dotarli do domu, w którym nikt nie otworzył drzwi. O'Bryan został chwilę z tyłu, a gdy wrócił, powiedział, że mieszkaniec tego domu jednak dał mu cukierki. Pięć dużych lizaków Pixie Sticks. Po powrocie do domu pozwolił dzieciom zjeść po jednym cukierku. Timothy wybrał właśnie lizaka Pixie Sticks, który okazał się śmiertelnie niebezpieczny. Cukierek miał dziwnie gorzki posmak, a chłopiec już po chwili upadł na podłogę. Zmarł w drodze do szpitala w potwornych konwulsjach. Toksykolodzy odkryli, że lizak zawierał cyjanek potasu w ilości zdolnej zabić trzech dorosłych ludzi. Policja początkowo sądziła, że ktoś rozdaje zatrute cukierki dzieciom w okolicy. Jednak to O'Bryan był jedynym, który miał dostęp do pięciu identycznych Pixie Sticks. Cztery inne wręczył dzieciom znajomych. Na szczęście ich rodzice zorientowali się, że opakowania były podejrzanie zaklejone zszywkami i żadne dziecko ich nie zjadło. Podczas śledztwa odkryto, że Ronald był zadłużony na ponad sto tysięcy dolarów i niedawno wykupił wysokie ubezpieczenia na życie swoich dzieci. W dodatku w lokalnej aptece pytał o możliwość zakupu cyjanku do, jak twierdził, eksperymentu chemicznego. Został aresztowany i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku skazany na śmierć. Egzekucję wykonano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku za pomocą zastrzyku trucizny. Jego zbrodnia sprawiła, że w całych Stanach Zjednoczonych zapanowała masowa panika. Rodzice zaczęli sprawdzać cukierki dzieci, a policja co roku apelowała o ostrożność w Halloween.